Cześć. Dzisiaj opowiem Ci, dlaczego o zdradzie, której doświadczyłaś, nie da się tak po prostu zapomnieć. To jest temat, który wraca bardzo często w rozmowach z osobami, które doświadczyły zdrady. Bywa tak, że po zdradzie partner, który zdradził, deklaruje, że chce wszystko naprawić. Padają przeprosiny, pojawiają się zapewnienia, że to się więcej nie powtórzy, zacznijmy od nowa. Ale chwilę później ta sama osoba mówi coś, co potrafi być bardziej raniące niż sama zdrada. Przecież już przeprosiłem. Po prostu zapomnijmy o tym i idźmy dalej. I teraz, jeśli przeżyłaś coś takiego, to dobrze wiesz, co to wywołuje w tobie. Czujesz się, jakby ktoś chciał cię zmusić do wykasowania rozdziału twojego życia, który zostawił ogromną ranę. I w tym filmie opowiem Ci, dlaczego tak trudno jest po prostu zapomnieć zdradę. Jak działa mózg osoby zdradzonej. Dlaczego wymaganie zapomnienia jest formą przemocy. I co możesz zrobić, jeśli wciąż pamiętasz, wciąż cierpisz i nie chcesz udawać, że wszystko jest w porządku. Zacznijmy od tego, że zdrada to nie jest tylko zła decyzja partnera. Zdrada to trauma. I nie chodzi tylko o złamane zaufanie. To zawalenie całego poczucia bezpieczeństwa, często tożsamości, świata, który znałaś. To jest uderzenie w serce, ale też w układ nerwowy. I teraz partner mówi: przeprosiłem, zapomnijmy. I zobacz, czy jeśli ktoś połamie ci nogę i przeprosi, to czy to przestaje boleć? Czy możesz zapomnieć, że nie jesteś w stanie chodzić? To tak nie działa. Bo ból nie znika tylko dlatego, że ktoś wyraził żal i skruchę. Tak nie działa ani nasze ciało, ani nasz układ nerwowy, ani emocjonalny. I dodatkowo taka postawa osoby zdradzającej przerzuca odpowiedzialność na stronę zdradzoną. Bo mówi: ja zrobiłem, co mogłem, przeprosiłem. Teraz wszystko leży po twojej stronie. I nagle ty, osoba zdradzona, czujesz się winna, że nadal cię boli. Czujesz się winna, że nadal cierpisz. Że nie możesz ruszyć do przodu, że rozpamiętujesz. A problem z zapomnieniem nie wynika z twojej złej woli. On nie wynika z tego, że się czepiasz. On wynika z tego, jak działa ludzki mózg.
Zdolność zapamiętywania, którą mamy, to jest umiejętność, która zapewniła przetrwanie gatunkowi ludzkiemu. Człowiek przeżył dlatego, że zapamiętywał, gdzie czai się zagrożenie. Jak pierwotny człowiek szedł do wodopoju i spotkał tam drapieżnika, to jego mózg miał za zadanie to zapamiętać. Nie po to, żeby rozpamiętywać, tylko żeby go chronić. I to samo dziś robi twój mózg. Kiedy partner, osoba, której ufałaś, złamie wasze podstawowe porozumienie, to dostajesz informację do twojego mózgu o zagrożeniu. I mózg skanuje, analizuje, zapamiętuje wszystko. Kiedy to się stało, co czułaś, jakie były sygnały ostrzegawcze. Jak to się powtórzy, to co powinnaś zrobić. I to nie jest czepianie się. To działa twój mózg, który ratuje ci życie. I właśnie dlatego tak trudno jest zapomnieć. Opowiem ci teraz historię jednej z moich klientek, Marty. Jej partner ją zdradził. Po kilku miesiącach chciał wrócić, przeprosił, obiecał, że to się nie powtórzy. I powiedział: zapomnijmy o tym, bo nie mogę żyć w ciągłym poczuciu winy. Chcę, żebyśmy znowu żyli normalnie. Ale Marta nie mogła zapomnieć. Jej ciało nie mogło zapomnieć. I za każdym razem, gdy słyszała dzwonek telefonu, a on wychodził z pokoju, żeby porozmawiać, to jej serce zaczynało bić szybciej. Bo wspominała moment, gdy dowiedziała się, że on był z kimś innym. Jej ciało, jej system nerwowy zapamiętały to. I dopóki nie zajęła się świadomie tą raną, to nie dało się żyć dalej. Jest taki termin jak przemoc wtórna. To jest sytuacja, gdy osoba zraniona nie tylko musi mierzyć się z tym bólem pochodzącym z tego wydarzenia, ale również z brakiem zrozumienia, z umniejszaniem, z presją, by przestać już cierpieć. I taka sytuacja ma miejsce, jak słyszysz na przykład, ile można o tym jeszcze gadać? Ile jeszcze będziesz wracać do tego? Musisz się ogarnąć, musisz zapomnieć. To już było, trzeba iść dalej. Może znasz takie słowa. Takie słowa z pozoru mogą brzmieć jak motywacja, ale w rzeczywistości one pogłębiają twoją traumę, bo one wywołują samotność, wstyd i poczucie winy, że nie mogę się pozbierać, no nie mogę ruszyć dalej. A w procesie zdrowienia po zdradzie nie chodzi o zapomnienie.
W tym procesie chodzi o uznanie, że to się wydarzyło. Nazwanie i uznanie swojego bólu i swojej krzywdy. Zrozumienie, że twoje emocje są normalne, masz do nich prawo. Zaakceptowanie ich i świadome przeżycie. W tym procesie chodzi o zadbanie o siebie, o wszystkie twoje obszary: psychiczny, fizyczny, duchowy, emocjonalny. Chodzi też o rozpoznanie, co to wydarzenie pokazuje ci o tobie. Bo tam zawsze jest jakaś informacja o tobie, zawsze jest jakieś drugie dno, które możesz odkryć. I na końcu, w tym procesie chodzi też o wybaczenie. Ale nie o wybaczenie jako odpuszczenie, tylko jako świadome przeżycie tych doświadczeń, uwolnienie się od bycia ofiarą, uwolnienie żalu, bólu, poczucie krzywdy i zrozumienie lekcji, które to doświadczenie ci przyniosło. Więc jeśli jesteś po zdradzie i słyszysz, że masz po prostu zapomnieć, a ty czujesz, że to niemożliwe, to pamiętaj, że to nie z tobą jest coś nie tak. Twoja psychika, twoje ciało, twój układ nerwowy, emocjonalny działają tak, jak powinny działać. One tak działają nie po to, żebyś cierpiała, ale po to, żeby cię chronić. Po to również, żebyś się zatrzymała, zrozumiała i uleczyła, a dopiero potem ruszyła dalej z tą nową świadomością i nową siłą. Zdrada to nie jest koniec. To jest wezwanie do przekierowania uwagi na siebie i do uzdrowienia. Daj znać w komentarzu, czy ty również słyszałaś albo słyszałeś takie słowa. Zapomnijmy o tym. Nie wracajmy już do tego. Wszystkiego dobrego.